Co mnie wkurza? Witam, co tam, co tam, tutaj Ela z Koniec Tego, Co Znane, uzdrowiciel duchowy i nauczyciel, a raczej student na całe życie. Jestem dzisiaj tutaj z Wami, aby podzielić się prostymi wskazówkami, jak znaleźć radość, nawet w najbardziej tragicznych okolicznościach w Twoim życiu. Zasubskrybuj, polub tą stronę, udostępnij ten krótki film dla znajomych. Pytanie. Kto robi już lub już zrobił sprzątanie wiosenne w tym roku? Co to było? Czy to było przytłaczające i wykańczające? Co zrobiłaś, co zrobiłeś? A ilu z Was ma wiosenne oczyszczanie swojego życia? Energetyczne oczyszczanie, oczyszczanie energii. I o to właśnie chodzi w dzisiejszym filmie. Dziś porozmawiamy tylko o pierwszej rzeczy, która wysysa naszą energię i co zrobić, aby oczyścić nasze życie teraz na wiosnę. Przedstawię te pijawki, które zaburzają naszą energię jeden po drugim. Jeśli to jest ok, to poproszę Ciebie, abyś była uczciwa wobec siebie i odpowiedziała na kilka pytań. I spróbuję zrobić z tego zabawę w najbliższych odcinkach i w tym odcinku. I mam nadzieję, że po dzisiejszym dniu będziesz na drodze, aby oczyszczanie wiosenne swojego życia stało się zabawą którą będziesz robić nie tylko teraz, raz w roku, ale za każdym razem, kiedy zauważysz te pijawki, tych frajerów wysysających Twoją energię, jak tylko wkraczają w Twoje życie. Wiosenne oczyszczanie Twojego życia jest w rzeczywistości bardzo proste. Proste niekoniecznie oznacza łatwe do zrobienia, ale dam Ci proste sposoby, aby to zrobić. Więc nie martw się, niektóre rzeczy są bardzo proste i bardzo łatwe do zrobienia. Pierwsza rzecz w dzisiejszym odcinku to są osady w Twoim życiu. Czy widziałaś kiedyś taki osad, taki szlam w butelce wody? Jak jest butelka wody, to wszędzie pływa takie błoto jakby. Wyobraź sobie, że połkniesz coś takiego. Ugh. Nawet jeśli ten osad osadzi się na samym dnie tej butelki, czy wziąłbyś łyk z tej butelki wody? Albo w jeziorze. Ju, fuj! Kto z Was wszedł do jeziora? Kiedy ja wchodzę do jakiegokolwiek jeziora, czuję obrzydzenie. Fuj! Nawet jeśli woda jest głęboka tylko po same łydki. Kładę się na brzuchu i pływam pieskiem na głębszą wodę. To jest obrzydliwe, nie chciałabym na to stanąć. I tak samo jest z osadem w Twoim własnym życiu. Wszyscy mamy pewną ilość tego szlamu w naszych życiach. Są to problemy, ludzie i nasze przekonania, które nas blokują, które spowalniają nas i wysysają naszą energię. Jeśli masz kartkę papieru i długopis i chcesz to zrobić teraz, kiedy słuchasz, zrób to. Ale jeżeli nie, jeżeli kierujesz autem, oczywiście nie rób tego, absolutnie nie. Zrobisz to, jak już będziesz w pracy, czy w domu, czy wieczorem, czy kiedykolwiek. Zajmie Ci to dosłownie kilka minut. Więc pytanie jest takie. Co tolerujesz i znosisz w swoim życiu, co jest mniej niż idealne? Jaki bałagan, jakie wszelkie niedokończone sprawy, które Cię denerwują. Co Cię irytuje w Twoim życiu? Mogą to być duże rzeczy lub małe rzeczy. Może nigdy nawet nie myślałeś o tych małych, irytujących rzeczach, które są w Twoim życiu, ale które trzymają Twoją energię w niewoli.
Ile rzeczy niepotrzebnie tolerujesz? Może to być wypalone światło w Twojej sypialni na przykład, lub zamek, który sprawia, że trudno jest Ci otworzyć drzwi za każdym razem, kiedy je otwierasz. Może to być zamrażarka, która jest zbyt mała i nie możesz znaleźć niczego, ponieważ jest wypełniona po brzegi i próbujesz sięgnąć po na przykład zamrożone owoce, które są w tyle zamrażarki i musisz wszystko wyciągać i za każdym razem, kiedy to robisz, wkurzasz się. To może być głupia plama po tym, jak twój piesek zrobił siku na dywanie i widzisz tą plamę za każdym jednym razem, kiedy próbujesz odpocząć po całym dniu pracy i sobie myślisz, o Boże, jutro się tym zajmę, bo nie mogę na tą plamę już patrzeć. To może być negatywny sąsiad, to może być negatywny znajomy, który narzeka ci przez telefon o niesprawiedliwościach w jego życiu. Kiedy ty przygotowujesz kolację dla swojej rodziny i potrzebujesz kochającą i dobrą energię na to, żeby przygotować posiłek dla swoich ukochanych dzieci, męża, żony i siebie. A co z niedokończonymi papierami? Z tą widniejącą roślinką w rogu twojego pokoju, albo z tą brudną stertą ubrań, która leży i cię wkurza, albo klient, który wykańcza cię za każdym razem, kiedy spotykasz się z tym klientem, kiedy go widzisz. Więc jak widzisz, ta lista może być nieskończona i irytujące rzeczy po prostu ciągle nadchodzą. Więc jakie jest rozwiązanie? Po pierwsze, zrób listę swoich 10 najgorszych rzeczy, które znosisz i tolerujesz, ale które wprowadzają cię do szału. Po drugie, wybierz dwie rzeczy z tej listy. I po trzecie, wyeliminuj je z listy do końca jednego tygodnia, podejmując działania. Albo zrób to sam, sama, albo deleguj to do członka rodziny, jeżeli ten ktoś potrafi, ale jeżeli nie, to zatrudnij pomoc, jeżeli potrzebujesz profesjonalnych usług. I dodawaj nowe niedogodności do tej listy, ale pamiętaj, żeby zawsze wyeliminować dwie rzeczy w tygodniu. Będziesz zaskoczona, zaskoczony, jak o wiele lżej się poczujesz i ile więcej energii zyskasz, kiedy zaczniesz pozbywać się tego szlamu, tego osadu. To tak jakby wziąć wszystko, cały ten osad z butelki wody i mieć ją czystą. Im więcej działań podejmiesz, tym bardziej pozytywna stanie się przestrzeń dookoła ciebie i tym jaśniejsze stanie się twoje życie. I tutaj jest profesjonalna wskazówka. Ding, ding, ding. Bądź skuteczny I rozwiń system, aby utrzymywać się na szczycie tego osadu. Możesz odłożyć określony blok czasu w każdym tygodniu, aby zadbać o te niedoległości, o te rzeczy, które Cię wkurzają. Więc wyczyść swoją drogę do jeziora, aby przyjemnie można było do niego wejść, ok? Aby uzyskać więcej wskazówek, jak oczyścić energię, jak znaleźć radość, jak inaczej spojrzeć na świat, jak się obudzić spirytualnie. Zapraszam do następnego filmiku. Zasubskrybuj, naciśnij na ten dzwonek, żebyś dostał powiadomienie o każdym nowym filmie, który nakręcam. Daj mi kciuki w górę, a podziel się ze znajomymi. A link do moich książek i współpracy ze mną jest dołączony w opisie filmiku. Do zobaczenia wkrótce. Pa!
Jeśli jesteś zainteresowana lub zainteresowany moimi książkami, tutaj jest pierwsza, Zostań w małżeństwie lub odejdź, oraz ćwiczenia, które pasują do książki. Niestety na razie dostępna w języku angielskim na amazon.com.